Dzień dobry wszystkim. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita w te sobotnie popołudnie. Dzisiejszy filmik, jak widzicie, będzie poświęcony mojemu 60-litrowemu zbiorniczkowi. Nie chcę go zaniedbywać. Ostatnie dwa filmiki były to filmiki związane ze szczupieńczykami, no i z nowym małym zbiorniczkiem, a dzisiaj 60. Co w 60, moi drodzy? Na początek może powiem tyle, że była wczoraj dość ostra przycinka, która polegała w dużej mierze na wycięciu brzydkich liści tego dużego mikrozorium, który tutaj stanowi za taką centralną część wystroju mojego zbiornika, oraz wycięłem 3/4 Ludwigi. Zostawiłem tylko dwa albo trzy, chyba trzy takie pędy, które też skróciłem. No i Ludwigia już nie zarasta tej centralnej części. Tutaj ona aż się, zobaczcie, położyła tutaj na tafli wody i jest jej teraz zdecydowanie mniej. Zauważyłem poprawę, na to też chciałem Wam uwagę zwrócić, bo wiele osób o to pyta w komentarzach, jaką wodę stosuję w swoim zbiorniku. Więc tutaj stosuję wodę kranową i wodę RO, ale od dłuższego czasu wszelkie podmianki, które nie są u mnie zbyt częste i zbyt obfite, dokonuję stosując wodę RO, takiej wody w 5-litrowych baniakach kupionej na stacji benzynowej i tak raz na półtora tygodnia taką podmiankę robię, wlewając wodę demineralizowaną plus mineralizator z Qualdropa. Taki mineralizator został mi od krewetek Caridina i ten stosuję. Dlatego taki stosuję, ponieważ widzę pozytywny efekt tego zabiegu w postaci roślin, które wyglądają bardzo ładnie i cieszą oko. Mam tego taki obraz, ponieważ w pamięci został mi jeszcze widok mikrozorium, dokładniej rzecz ujmując tego mikrozorium, mikrozorium oskrzydlonego, które mam już tutaj 4 lata prawie. No i mikrozorium te właśnie miałem w kostce 30-litrowej. Kostkę prowadziłem na zwykłej kranówie, tylko i wyłącznie na kranówie naszej tutaj lipińsko-leszczyńskiej. No i muszę powiedzieć, że mikrozorium było w stanie makabrycznym.
Gdy po likwidacji 30 przeszedłem na baniaczek 12, później 15-litrowy, wyłącznie z krewetkami Caridina, musiałem stosować podłoże aktywne i wodę RO plus mineralizator. Zobaczyłem, że mikrozorium pięknie się odradza i jest takie jak dzisiaj, czyli rośnie wspaniale. No i od tego czasu staram się stosować wodę RO do podmian. Nie zawsze to się udaje, ale w większości przypadków tak. Teraz, gdy zobaczyłem mikrozorium, moje mikrozorium w takiej gorszej kondycji jakiś czas temu, no to zdecydowałem niezwłocznie przejść na wodę RO plus mineralizator. No i ten zabieg przyniósł efekt, ponieważ moje mikrozoria w zbiorniku wyglądają bardzo ładnie. Może nie wzorowo, ale bardzo ładnie, lepiej jak wyglądały pewien czas temu. Tak samo anubiasy są w dobrej kondycji, no i to mnie cieszy. W ogóle wszystkie rośliny bardzo ładnie rosną. Teraz tutaj jest filtr wyłączony. Na tafli pływają resztki pokarmu, żeby ta moja zgraja się mogła posilić. No a zgraja jest dość liczna. Nawet może i lekko przerybiona, no ale tak jest. Kiryski, kiryski spiżowe, pancerne ryby. 4 duże sztuki, dwie mniejsze. Bardzo ładnie sobie tutaj radzą, no i robią niesamowite zamieszanie na tej mojej plaży. Oprócz kirysków mam już takie dwie rybki towarzyszące mi od ponad 2 lat, czyli lorikarię. To jest Loricaria Red Lizard, tak to się bodajże nazywa. Tu jest jedna sztuka, druga nie wiem gdzie jest, gdzieś się schowała. Są tu jeszcze chyba z 3 otoski, takie też niedobitki z poprzednich baniaków sobie tutaj pływają. 9, 9, 9 bystrzyków Amandy. Bardzo wdzięczne rybki, bardzo odporne, bardzo wdzięczne rybki. Nigdy nie miałem ręki do neonków, a próbowałem z wieloma odmianami neona. Żaden jakoś mi nie podpasował. A bystrzyki Amandy w świetnej kondycji. No i cóż jeszcze? Były kiryski, były lorikarie, były bystrzyki. No to została ozdoba tego zbiornika. Niewątpliwą ozdobą jest ten jegomość, samiec pielęgnicy kakadu. Mam go od połowy sierpnia. Razem z nim kupiłem dwie samiczki. Jedna z samiczek jakiś czas temu wyskoczyła ze zbiornika, nie zauważyłem tego, no i żywota dokonała poza akwarium. No i została mi taka dorosła parka. No tutaj ta samiczka jest.
Bardzo ładna, bardzo ładnej kondycji. No i do tej dorosłej parki dokupiłem sobie takie dwie szprotki. No są też małe pielęgniczki kakadu, małe samiczki. Przyjechały one do mnie pocztą. Bałem się tego, w jakiej będą kondycji te małe kakadu. Okazało się, że w kondycji są niesamowicie dobrej. Pięknie rosną, brzuszki zaokrąglone, no tylko się cieszyć. Wszędobylskie nie boją się tych starych osobników. Czasem ta małpa stara je podgoni, ale nie jest źle. Może w tle było moją córę słychać, no ale wszystko ma swoje miejsce i swój czas. Nawet bawiąca się córka musi być na filmiku słyszalna. Moi drodzy, zbiornik wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. Tu jest troszkę miejsca, o, może o tym jeszcze powiem. Tutaj troszkę miejsca się zrobiło do pływania dla ryb. Tutaj do grzebania dla tych małych koparek. Tam w tle schowana jest grota obrośnięta mchem. Może kakadu coś tam wykombinują, zobaczymy. I tak ten mój zbiornik się ma. Ma się bardzo fajnie. Akwarium praktycznie bezobsługowe. Raz na tydzień, raz na półtora tygodnia podmianka. 5 litrów wody RO. I co jeszcze? No i przycinka roślin, w szczególności Ludwigi. Czasem, jak mi się chce, pozbędę się brzydkich liści z mikrozorium. No i to tyle. No i też jeszcze jest taki zabieg pielęgnacyjny, no to czyszczenie plaży z tych czarnych kulek podłoża aktywnego, ale teraz plaża wygląda ładnie. Jeżeli chodzi o technikalia, bez zmian, grzałka Happeta, przepraszam, grzałka Aquela, filtr Aquela, Aquel Turbo 500 z taką większą gąbką, w kubełku ceramika i to wszystko. Łopatka, która pięknie kołysze taflą wody, oświetlenie, najzwyklejsza 15-watowa świetlówka od Juwela barwy white. No i ten mój niskobudżetowy zbiorniczek sobie świetnie hula. Kochani, pozdrawiam serdecznie, życzę miłej soboty, miłej niedzieli. Trzymajcie się, jeśli możecie, odpoczywajcie i cieszcie się swoimi akwariami. Pozdrawiam, cześć.